Siemano, z tej strony TV Fyfon, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta. No i widzowie, około 2 dni temu stała się rzecz niesamowita, gdyż właśnie wtedy do Minecrafta została dodana pewna bardzo ważna aktualizacja, na którą pewno większość z was czekało, a konkretnie aktualizacja jaskiń, tak, to jest tak zwany Cave Update. No i tutaj się dużo rzeczy zmieniło i właśnie w tym odcinku Wam chcę pokazać właśnie te nowe rzeczy. No jak widzicie, mam już nawet w ręku taką lunetę, czyli taki nowy item właśnie. No i właśnie tutaj właśnie patrzę tak na Ciebie, widzu. No i no, fajnie było, jakbyś postawił tą łapeczkę. O, widzę, że już stawiasz łapeczkę w górę, fajnie. No i jeszcze, o, subskrypcję dałeś, ej, fajnie, dałeś subskrypcję, dobra. No, widzu, no właśnie. Więc, no, jeśli ten odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. O, właśnie już widzę, o, teraz, o, kolejny widz już postawił łapkę. No dobra, <laughs> już się wygłupiam trochę, ale dobra. No tak, poza tym zacznę już to prezentować, bo no już nie będę tego przedłużać. No i dobra, widzowie. Tutaj mam trzy takie fajne skrzyneczki. Tutaj są właśnie podane, tutaj są nowe rudy, nowe bloki oraz wyroby z miedzi. Tak, bo w tym Cave Update'cie jest właśnie dodana miedź. Właśnie ten domek tutaj za mną, ten skromny tutaj domek jest zrobiony z miedzi i z tak zwanego łupkowego murku, z którego właśnie zaraz wyjaśnię Wam to wszystko. No ale najpierw zajrzyjmy do naszej pierwszej skrzynki, czyli zobaczmy, jak wyglądają nowe rudy. No i widzicie, tutaj są w ogóle te wszystkie rudy się zmieniły. Jak tutaj widzicie, jest, są, ojejku, widzowie, patrzcie tam. Ja, ale walnął piorun. No dobra, no tak przy okazji mogłem, <laughs> przetestowałem na waszych oczach lupę, ale dobra, wracając. Holender, wyrzuciłem. O, Holender. <laughs> No dobra, więc tak. Jak widzicie, tutaj w ogóle rudy się zmieniły. No i tutaj są tak zwane rudy w kamieniu, czyli właśnie jak widzicie tutaj w ogóle ruda węgla się zmieniła, żelaza również, miedzi, no właśnie tak, to jest właśnie ten nowy surowiec, czyli miedź, wygląda właśnie ruda tak. No i poza tym tutaj w ogóle, no wszystkie rudy się zmieniły, tylko tutaj ruda diaksów oraz redstone'a, czy redstone'a jest taka sama, a no i diaksów jest ciut podobna, ale jest troszeczkę zmieniona, no i emeraldy są nieco podobne, ale reszta rud się zmieniła nie do poznania. A poza tym pewnie Was ciekawi ten blok, czyli łupek. I nawet w łupku to jest taki materiał, który jest na bardzo nisko, tuż przy bedrocku.
I tutaj się właśnie w nim mogą też znajdować różnego rodzaju rudy, na przykład jest łupkowe złoże węgla. No to wygląda tak samo, tylko że to wszystko jest zrobione w takim łupku i to jest bardzo fajne, mi się to podoba ten łupek, bardzo ciekawe rozwiązanie. A bloki wyglądają właśnie tak, tutaj się niczym praktycznie nie zmieniły, tylko tutaj miedź, taki blok miedzi dodano. No ale dobra. Kolejną skrzynkę Wam teraz zaprezentuję. I to będzie skrzynka z nowymi blokami. No jak widzicie, to jest bardzo dużo nowych bloków, czyli tak zwane bloki kopalniane, podstawowe. To są wszystkie takie tutaj podstawowe bloki, czyli zakorzeniona ziemia. To jest jakby nowy rodzaj ziemi, bo jest ziemia zwykła, ziarnista i teraz jest trzeci nowy rodzaj, czyli zakorzeniona. Jest kalcyt, tuf, blok nacieku, właśnie ten nasz łupek, blok ametystu, który mi się osobiście bardzo podoba, jest bardzo piękny oraz tutaj właśnie jak widzicie jest kiełkujący ametyst i skupisko ametystu, no i to jest jakby bardzo fajne, to jest jakby można powiedzieć ten ametyst to jest taki jakby kryształ. Mi się osobiście bardzo, już Wam się mu to mówiłem, bardzo mi się podoba. Tutaj jak widzicie są też liście azalii i różnego rodzaju takie rzeczy roślinne w tym nowym właśnie Cave Update'cie. O, no i jakby rodzaje łupków. No jak widzicie, tutaj z takiego podstawowego łupku można zrobić łupkowy taki jakby murek, schody i płytę, taką półpłytkę. No i tutaj jakby są też reszta, czyli można też tak samo zrobić z tak zwanym wypolerowanym łupkiem, ceglanym, kafelkowym i rzeźbionym. W sensie rzeźbionym się tak nie da zrobić, ale z tymi trzema się da też takie zrobić inne, bo ten to jest tylko jeden blok. No ale dobra, teraz przejdźmy do wyrobów z miedzi. No i jak widzicie, w ogóle bloki miedzi to normalnie szok. To bardzo się nad tym twórcy właśnie tej aktualizacji bardzo się postarali z tą miedzią, bardzo do tego się przykładali, gdyż jak widzicie są bloki miedzi i one nawet tak jakby się utleniają powoli. Tak właśnie jak często widzicie na przykład na dachach kościołów, taki na przykład przykład podam, no to tam widać takie jakby zielone dachy i one są akurat zrobione z miedzi i to jest tak zwana miedź utleniona. Bo na początku jak kładli ten dach, to właśnie miał kolor właśnie taki, ale później taki brązowawy, a później taki się stał właśnie utleniony.
No ale dobra. No jak tutaj widać najpierw taki proces, co musi przejść miedź, żeby się utlenić. Najpierw musi być zwietrzała, później zaśniedziała, a na końcu jakby ostatni etap to jest utlenienie. No i dobra, no i tutaj też wygląda, jak właśnie ta żłobiona miedź się też przekształca i w ogóle tutaj można robić różne wyroby. No też jest woskowana miedź, czyli jest taka sama w ogóle, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jakby ona jest zrobiona, jakby wygląda tak samo, tylko jakby czymś się różni. Nie wiem, jakby dłużej się utlenia lub ja nie wiem, na czym to polega i jak to zrobić, możecie mi zresztą napisać w komentarzach, jeśli ktoś z Was wie. No ale dobra, przejdźmy tutaj do tej części naszego planu. Więc dobra, jak widzicie, to jest krzak azalii, tutaj nam rośnie, tutaj przy tym domku i to wygląda też bardzo ładnie, ta azalia i w ogóle to, jak widzicie, jest łupkowy murek i cały domek jest zrobiony z miedzi. Tak, w środku, tutaj Wam pokażę, nie ma tutaj nic w środku, ale patrzcie, to jest wszystko zrobione z miedzi, a poza tym patrzcie, jak ten deszcz będzie padał, bo jeśli wiecie, woda przyspiesza właśnie proces utleniania jej, czyli zaraz będzie nam tutaj, będzie zaśniedziała i będzie potem utleniona i w ogóle. No ale to będzie dość długotrwały proces i w ogóle. No dobra, ale jak widzicie tutaj właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj po moim świecie chodzą takie jakby nowe stworzonka. To są tak zwane kozy. No już od początku odcinka mogliście zobaczyć, taka koza. No i dobra. No i one, widzowie, mogą się rozmnażać. Tutaj nawet dam zespałnię te kozy, czyli dobrze, koza, o, zespałnię je. Tak jakby co wygląda jajko spawnujące je, to zespałnię jedną i drugą i rozmnaża się je za pomocą, oj, przepraszam, za pomocą pszenicy. Tak, potrzebna jest pszenica, tak samo jak do koni. Jedna, druga i patrzcie, robią, no wiecie co, o, jest, mała, mała kuska. No i patrzcie, to jakie to jest słodkie, a one poza tym, mimo tu, że jest taki jakby wysoki ten mur, to one mogą przez ten mur przejść, widzowie, bo tamte poprzednie właśnie tutaj też były, ale mi wyszły stąd, więc musiałem teraz zespawnować jakby nowe. Zaraz, coś tutaj latało? Nie wiem, ja widziałem, że coś tutaj chyba latało, ale ja nie wiem, może mi się przewidziało. Ojejku, no ale dobra. No, jeszcze taką dodatkową rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, to jest właśnie też Jakby oprócz tych mobów, to chciałbym pokazać Wam jeszcze tak zwany blok mchu, bo teraz mi się przypomniało, że jest też warstwa mchu i blok mchu. Właśnie zapomniałem je tutaj umieścić oraz są w ogóle zwisające korzenie i z takich rzeczy naturalnych w ogóle tutaj się zmieniły, nawet trzcina cukrowa wygląda inaczej i pylikwiat. Dobra, zobaczę w ogóle, bo one chyba rosną od spodu. Dobra, ja tutaj nawet dam kamień, dobra. I zobaczymy, bo to może po prostu tak rosnąć, zaraz Wam pokażę zresztą. Okej, więc tak. O, coś takiego, widzowie, i takie coś można spotkać w jaskini. Oraz ten kwiat, widzowie, patrzcie, jakie to jest ładne w ogóle. I on, jak widzicie, on pyli. Tak, takimi pyłkami tutaj. Oraz też jest blok mchu, czyli wygląda w ogóle on jak dywan wygląda, więc nie wiem, po co go dodali, ale no po prostu tak dla ozdoby. Podobnie jak ten blok mchu. No. To nawet wygląda fajnie, bo ej, właśnie, bo do bagien to mogłoby być dobry, jakby taka nowa rzecz. O, jak widzicie, już tutaj mi kuski wyszły z tego, z tej zagrody i w ogóle. No dobrze, ale jakbyście chcieli wiedzieć, ta zagroda nie jest z miedzi, tylko po prostu z akacji, więc tak jakby co. No, ale dobra. No, to jest taki jakby film wprowadzający do tego kolejnego, jakby nowego etapu w ogóle w istnieniu Minecrafta. No, widzowie, jeszcze tutaj na tym świecie, jak widzicie, to jest ring i z tego ringu będą, jak widzicie, później filmy. Ej, co to robi to kowadło? A, nie, a, dobra, już nieważne. Nieważne, widzowie. O, w ogóle tam jest jeszcze opuszczona wioska. Wow. Ej, dobre jest to, jakby <laughs> ta luneta, widzowie, polecam w ogóle. No, więc dobra, widzowie. Jeśli ten film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie postawić łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka oraz piszcie w komentarzach, co jeszcze mógłbym przedstawić właśnie w tym update'cie Minecrafta. No to już jest na tyle, widzów, w tym odcinku, więc na razie i cześć! Puu! Yeah.